Witajcie, nazywam się Daga Chmielarz. Słuchacie programu Mózgouczek, czyli jak uczyć się efektywnie. Dzisiaj chcemy skłonić nasze głowy do pracy za pomocą nagrody. Wiemy już, że możemy w tym celu wzbudzić naszą ciekawość, żeby zmotywować się do określonego działania. Ale jeśli mamy być szczerzy, to równie często sięgamy po nieco inne metody. Na przykład pierwsza osoba, która skończy notatkę z dzisiejszej lekcji, dostanie piątkę. Czy to działa? Czy takie rzeczy zawsze Was motywują? Jak to jest z tym kijem i marchewką w uczeniu się? Dzisiaj przyjrzymy się marchewce. Czy możemy skusić naszą głowę jakąś inną nagrodą niż zaspokajanie jej ciekawości, żeby uczyć się efektywniej? Najpierw zajrzyjmy sobie do głowy. Mamy w mózgu takie obszary, które oceniają nasze umiejętności i przewidują, za co możemy dostać nagrodę, a z poprzedniego odcinka wiemy, że lubimy być nagradzani i to nas motywuje, a za co karę, czyli coś, czego chcemy uniknąć. Te obszary mogą nas mobilizować do działania, szukania nowych informacji, jeśli ocenią, że to, co teraz będziemy robić, doprowadzi nas do nagrody. Albo mogą skłonić nas do siedzenia cicho, jeśli uznają, że to, z czym chcemy wystartować, sprowadzi na nas tylko negatywne konsekwencje. Skąd te obszary wiedzą, za co potencjalnie zostaniemy nagrodzeni, a za co ukarani? Nauczyły się. Posłuchajcie. Prowadzący zajęcia zadaje grupie, w której jesteś, pytanie. Kto powie, jakie zwierzęta możemy spotkać w lesie? Yy, albo kto wymieni podstawowe wskaźniki makroekonomiczne? W takiej sytuacji najprawdopodobniej jesteś jedną z trzech osób. Albo pierwszą i znasz odpowiedź na pytanie. To jest twój moment. Zgłaszasz się, podajesz prawidłową odpowiedź, widzisz uznanie w oczach nauczyciela. Może nawet będzie plusik, może piątka. Ależ te zajęcia są fantastyczne. No dawajcie, dawajcie następne zadanie. Może jesteś osobą drugą. Wydaje ci się, że wiesz. Przypuszczasz, że możesz znać odpowiedź. Jeśli się zgłosisz, to może zostaniesz wybrana, wybrany do odpowiedzi. Jeśli masz rację, no to będzie uznanie w oczach nauczyciela. Może plusik, może nawet piątka. Jeśli jednak się pomylisz, no to słabo. Usłyszysz, jak można tego nie wiedzieć. Mówiliśmy o tym pięć minut temu. Czy ty się w ogóle nie uczysz? Może ktoś się będzie śmiał i na bank na następnych zajęciach lecisz do odpowiedzi.
A być może jesteś osobą trzecią. Pojęcia nie masz, o co chodzi. W życiu nie byłaś, nie byłeś w lesie i pierwszy raz słyszysz o makroekonomii. Ale to nic, ktoś już się zgłasza. Szansa na to, że akurat ciebie zapyta nauczyciel, jest więc minimalna. Nie musisz nawet otwierać podręcznika, żeby szukać odpowiedzi. Którą zazwyczaj jesteś osobą? Nagroda to przepotężna siła. Jednak problem z nią w nauczaniu polega na tym, że często jest źle używana i nie spełnia swojego zadania. No bo popatrz. W nauczaniu przyznajemy nagrodę najlepszym uczniom, tej osobie pierwszej, czyli osobie, która już jest zmotywowana do pracy. A nagroda powinna motywować całą grupę. Dlatego ciągłe wyróżnianie i chwalenie tylko najlepszych uczniów i uczennic może być demotywujące dla pozostałych. Te obszary w mózgu, które przewidują, za co będziemy nagradzani, a za co karani, przez lata naszej nauki uczą się, że nagroda wędruje właśnie do tych najlepszych. Te obszary oceniają też nasze umiejętności w porównaniu z innymi. I jeśli nie jesteśmy w czymś najlepsi, to nie zachęcą nas do działania, nie spotęgują naszej motywacji do pracy. Bo po co? Cały czas się zgłaszam, a nauczyciel wybiera stale te same osoby, które zawsze podają prawidłową odpowiedź. Jak próbuję zrobić zadanie na czas, to nigdy nie jestem tak szybka, żeby dostać plusa. Nie mam szans na nagrodę, nie mam po co się starać, a moja głowa z doświadczenia wie, że nie czeka na mnie nagroda. Efekt jest taki, że zamiast dążyć do stania się osobą pierwszą z naszej opowieści, tkwimy pod postacią osoby trzeciej i uczymy się bardzo niewiele albo wcale. Jeśli mam być szczera, to jedynka też nie uczy się za dużo, ale o tym za chwilę. Wiecie, kto będzie uczył się najefektywniej? Osoba druga. Ta, która być może wie, ale nie jest pewna. Ta osoba ma szansę nauczyć się najwięcej, ale pod pewnymi warunkami. Badania pokazują, że dla optymalnego uczenia się istotna nie jest absolutna wartość nagrody, czyli na przykład słowa nauczyciela. Bardzo dobrze, dziękuję. Ale to, że nagroda jest nieoczekiwana. Neurony dopaminergiczne, czyli te wytwarzające dopaminę, ulegają pobudzeniu w odpowiedzi na różnicę między tą nagrodą, której oczekujemy, a nagrodą, którą faktycznie dostajemy.
Zawsze wtedy, kiedy organizm ma określone oczekiwania, a rezultat jest od nich lepszy, zachodzi uczenie. Czyli jeśli jesteś osobą drugą, koniecznie próbuj. W odpowiednich warunkach nie musisz nawet podawać prawidłowej odpowiedzi. Jaką podasz, taką podasz. A w sytuacji idealnej, jeśli podasz błędną odpowiedź, to zostaniesz naprowadzona, naprowadzony we właściwy sposób na tą poprawną odpowiedź. I bam! Masz to w głowie. Twoje neurony nie liczyły na wiele. A tu proszę, uznanie nauczyciela za to, że podchodzisz do zadania, a może nawet przy pomocy prowadzącego albo kogoś z grupy dojdziesz do właściwej odpowiedzi. Gwarantuję ci, że po takim doświadczeniu zapamiętasz dużą część zwierząt żyjących w lesie albo wskaźników makroekonomicznych. A przecież właśnie po to tutaj siedzisz. Jakie z tego płyną wnioski dla nas? Czy nagroda pomoże mi uczyć się efektywniej? Tak. Mechanizm motywacji jest jednoznaczny. Podejmę jakąś czynność, na przykład zrobię referat albo będę uczyć się do egzaminu, jeśli będzie temu towarzyszyła nagroda. I jak zawsze, sytuacja idealna to taka, gdzie otrzymasz wsparcie od osób, z którymi się uczysz, czy które uczą ciebie. Zauważone będą twoje postępy w nauce, zaangażowanie i starania. Jeśli jednak uważasz, że nie dostajesz tego w takim stopniu, w jakim jest ci to potrzebne, a chcesz wykorzystać nagrodę do zmotywowania się do pracy, to nagradzaj się samodzielnie. Jak słuchasz tego podcastu, to prawdopodobnie masz już za sobą kilka, może kilkanaście lat doświadczenia w uczeniu się. To oznacza, że tylko ty najlepiej wiesz, co przychodzi ci łatwo, a co wymaga większego wysiłku. W jakich sytuacjach twoja motywacja spada, a w jakich nie musisz się o nią martwić. Czyli to ty najlepiej wiesz, w których momentach twoja głowa będzie potrzebowała zachęty w postaci nagrody. Jaka nagroda będzie najlepsza? No, taka, którą łatwo mieć przy sobie i od której się nie uzależnisz. Pamiętaj, że nagroda to nie tylko czekolada, ocena w szkole czy zaliczony egzamin. Nasz układ nagrody może być pobudzony czyimś uśmiechem, czyimś uznaniem tego, co zrobiliśmy, zainteresowaniem naszą osobą, czy, jak już wiemy z poprzedniego odcinka, nową informacją, którą chcemy poznać. Pochwała nawet od samego siebie może być nagrodą, która będzie wzmacniać Twoją motywację do pracy. Nagradzaj się mądrze. Nie patrz na sukces i postęp innych, bo oni nie są tobą. Jeśli jesteś osobą trzecią, nagradzasz się już za samo szukanie informacji, za otworzenie książki.
Jeśli jesteś osobą drugą, za zgłoszenie się do odpowiedzi. Jeśli osobą pierwszą, za udzielenie poprawnej odpowiedzi. Nagroda ma cię motywować do działania. Ważny jest twój postęp i twój przyrost wiedzy w porównaniu z punktem, z którego ty wychodzisz, a nie w porównaniu z najlepszym uczniem czy uczennicą w klasie. Liczy się to, że aktywnie pracujesz, analizujesz dany problem, spędzasz czas szukając samodzielnie odpowiedzi. Albo nie będąc pewnym, zgłaszasz się do odpowiedzi, żeby sprawdzić, czy rozumiesz. Jak to zrobić? Załóżmy, że jesteś trójką. Otworzyłaś, otworzyłeś podręcznik w poszukiwaniu odpowiedzi. I nikt tego nie docenił. Pochwal się sama, pochwal się sam. Bardzo świadomie pomyśl sobie albo powiedz sobie: świetna robota. Może następnym razem znajdę odpowiedź, zanim ktoś jej udzieli. A na dzisiaj jestem z siebie zadowolona. Jestem z siebie zadowolony. Dobrze mi poszło. I wiem, jak absurdalnie to brzmi, ale twoja głowa cały czas cię słucha. Pamiętasz te oceniająco przewidujące obszary w twoim mózgu, które oceniają twoje umiejętności i przewidują, za co będzie nagroda? Można je ciągle uczyć. Jeśli ktoś ci mówi, że jesteś kiepska, kiepski z jakiegoś przedmiotu, masz słabe stopnie, ty też sobie mówisz, że z tego przedmiotu nic nie umiesz i twoja głowa to przyjmuje. Nie zgłaszasz się i nie masz motywacji do uczenia się, bo nie czeka cię tu żadna nagroda. To teraz spróbuj nauczyć swoją głowę, że jakieś sukcesy tutaj są, że pojawiają się nagrody. Nagradzaj się najpierw za samo zaangażowanie. A może masz wśród otaczających cię osób kogoś, z kim możecie się nawzajem wspierać? Może ktoś, kto siedzi obok ciebie, też nie jest fanem tego przedmiotu. Doceńcie nawzajem swoje notatki. Z czasem będzie tak, że praca w danej dziedzinie stanie się łatwiejsza i przyjemniejsza, bo nie będziesz mieć zaległości w omawianym materiale. Nie musisz danych zagadnień pokochać, ale zaczniesz więcej rozumieć z tego, co się dzieje i nagrodą okaże się samo zaspokajanie twojej ciekawości. Jeśli jesteś rodzicem, który pomaga uczyć się swojemu dziecku, to obserwuj. Zobaczysz, kiedy i co można podrzucić małej głowie. Czasami wystarczy uznanie za zaangażowanie dziecka. Czasami nowe flamastry, którymi będzie można zrobić plakat albo mapę myśli z jakiegoś trudnego tematu. A może po przeczytaniu przez dziecko danej partii materiału będziecie o tym rozmawiać, zajadając rodzynki w czekoladzie.
Twoja uwaga poświęcona dziecku to też jest nagroda, czasami najlepsza. Ale to powinna być taka pełna uwaga, to znaczy, że telefon zostawiamy w innym pokoju. A może u Was bardziej sprawdzą się gwiazdki, naklejki, pieczątki, które będziecie zbierać za wykonaną pracę. Każde dziecko jest inne. Tylko uwaga, super ważne. Nie szalej z nagrodami. Nie chodzi o to, żeby cały czas mówić dziecku, że jest znakomite w tym, co robi, że za każdym razem praca wychodzi perfekcyjnie. Wbrew pozorom to nie podtrzymuje motywacji, bo dostajemy informację, że właściwie nie mamy już nic do roboty. Zawsze jest idealnie, wszystko jest skończone, niezależnie od tego, ile wysiłku w to wkładam. Brak celu przed nami. Dlatego osoba pierwsza, ta, która wszystko wie, zawsze się zgłasza, zawsze podaje poprawną odpowiedź, może mieć mniejszy przyrost wiedzy niż osoba druga. No dobrze, czyli widzimy, że warto popracować z nagrodą. Warto mieć marchewkę dla siebie albo dla kogoś, kogo uczymy. A co z karą? Czy aby nie będzie efektywniejsza? A może zamiast sobie coś dawać, zacznę sobie odbierać? Czy strach przed jedynką albo szlabanem na internet bardziej mnie zmotywuje? To jest super ciekawe pytanie i koniecznie musimy poznać na nie odpowiedź. Już w następnym odcinku. Słuchaliście Mózgouczka z Dagą Chmielarz. Dzisiaj dalej zgłębialiśmy możliwości, jakie daje nam nasz układ nagrody i jak z niego korzystać, żeby motywować się do efektywnej nauki. Jeśli chcecie zerknąć do źródeł, z których korzystałam, znajdziecie je na stronie mozgouczek kropka p l. Zapraszam Was też do subskrybowania podcastu. Do usłyszenia następnym razem.